Siema, dzisiaj następny unboxing. Paczka ze sklepu Fajerwerki Shop znowu. Tym razem już jednak taka, którą kupiłem normalnie. No i co? Paczka jest taka ani mała, ani duża. Wystarczająca, myślę. No i co, bez przedłużania już robię cięcie i odpakowuję. Dobra, już mamy paczkę odpakowaną. No i co? Sprawdźmy, co jest w środku. Ja w sumie wiem, ale no. O kurde. Dobra. No i co? Od razu widzimy, w sumie jedyną rzecz, którą teraz widzimy, to pójdźmy z grubej rury, powiedzmy. No i mamy wyrzutnię. Independence to jest Night. No, taka wyrzuteńka. Pyro Morawi. szesnaście strzałów, kaliber dwadzieścia pięć, nek dwieście gram. No. Dobra. Lecimy dalej. Dobra. Petardy R C trzy od Pyromaxa. Nie będę ich na razie otwierał, chociaż tu już tak się jakby otworzyły. No, dobra. Ciągnę, albo nie. Dobra. Petardy Piccolo Pirata od Zeny. dwadzieścia sztuk na siarkę. Otworzę. O, proszę bardzo, takie małe pikolaki. Ale jakąś tam moc mają. No. Dobra, następne to kolejne takie pikolaki na siarkę. Volt jeden od Triplexa. Te są jeszcze, te to już są całkiem takie malutkie pikolaczki. No, proszę bardzo, do jakiejś zabawy karabinków. Spoko. Dobrze, następnie to jest chyba gratisowo. No, są bączki od Pyromaxa. O kurde, takie o, myślę, że znane. Dobra, następnie mamy rzymski ogień Rafa. Kosztował mnie trzy złote, więc za trzy złote chciałem sprawdzić, co to takiego jest. Nic się raczej po tym nie spodziewam, no ale zobaczymy.
Dobrze, następnie mamy petardy Pirata, też od Zeny. Taka większa wersja tych poprzednich. No albo po prostu kolpo na siarkę. No, mamy tutaj gdzieś draski, tu akurat nie ma, ale no, taki. Dobrze, dalej. Single Shot Flashing Thunder. On też tam kosztował z dwa trzy złote. Gramatura osiem gram. Sprawdzimy, co to jest. Chyba raczej to jest hukowy single shot. Importer w sumie nawet nie wiem, co to jest. No, dobrze. Idziemy dalej. Petardy voodoo od Komety. Otworzymy sobie. Otwieramy. Takie, no, za cztery złote. Myślę, że mogą być. Nie jest to wiadomo, nie wiadomo co. Ale cena też nie była nie wiadomo jaka, więc wiecie, jaką one mają gramaturę? pięć przecinek cztery grama. Na ile? dziesięć sztuk chyba, tak. No to okej. Dobrze, dalej wulkaniki Mount Etna od Super Power. Otworzą się. Kurczę. Jakoś tak się dziwnie. A, bo są sklejone. Dobra. O, proszę. Takie tanie wulkaniki, ale myślę, że za swoją cenę są naprawdę spoko. Dobra, dalej, co my tu mamy? Petardy Ninja. Taki trochę mini chyba zabytek, czy nie? Rok produkcji, tak, dwa tysiące szesnasty. C jest, ale do kolekcji sobie kupiłem, bo czemu nie? Tam dużo nie kosztowały. Dobrze. Dalej mamy takie oto, to są rzymskie ognie. Jest ich dwanaście sztuk chyba. Takie najtańsze do zabawy. Mają chyba efekt, że pocisk tam lekko wybucha. No już chyba nie ma sensu mówić. Dobrze, następnie mamy Lonet.
pięć chyba metrów od Klaska. No, przyda się do jakichś pokazów czy czegoś takiego. No i teraz mamy gratisy. Ogólnie to te gratisy są z powodu tego, że kupiłem paczkę na Halloween. Normalnie ich raczej nie dostaniecie. A jeszcze jedno. Rakietki Whistling Moon Travelers od Tropika. Takie piszczące rakietki. No i to. Czyli nasze gratisy petardki. Co my tutaj mamy? Petarda. Kolor nitrate, nitrate od Salon Roger. Dalej mamy petardy Bomb. One są chyba od Klaska, jeśli dobrze pamiętam. Co to ma i co to jest? Są chyba jakieś petardy. W sumie to nawet nie wiem, co to może być. Ich jest to nawet sporo. Dobrze, dalej mamy petardę z Poroneku nawet. Co to jest? A C F czterdzieści siedem. No, ciekawe. Dalej mamy takie jakieś dum-bumy. To chyba tyle. Jest tu ich oczywiście więcej, ale to wszystko z rodzaju petard. Dobra. No i jest ostatnia rzecz, czyli uwaga, co to będzie? O, proszę, jest to skarbonka na nasze oszczędności, na fajerwerki oczywiście. No, taka z logiem fajerwerki shopu. Myślę, że fajnie. No i co to by było? Już wszystko w naszej paczce. Tu jeszcze mamy kartkę. No, mogę pokazać w sumie chyba. O, proszę. No to wszystko jest. C, suma. No i co, ja jeszcze ustawię wszystko ładnie na kadrze. Będziemy się żegnać. No i tak prezentuje się cała paczka. Też będzie tyle. Możecie napisać oczywiście, jak tam już wasze zakupy. Może już macie wszystko kupione na wasz staw. Ja w sumie może za niedługo nagram film z moim obecnym staffem, bo już trochę się tego nazbierało. A teraz już w najbliższej przyszłości na razie nic kupować raczej nie będę. Chociaż nie, jeszcze przyjdzie do mnie jedna przesyłka. Więc film też prawdopodobnie za niedługo będzie.
No i co? To tyle. Cześć.